Jeszcze jest nie na właściwie czas, czyli nie, nie jest to wyścig, jest to rajd na regularność jazdy. I prosiłbym Cię, Andrzeju, gdybyś powiedział, jak wygląda pierwsza piątka czy pierwsza dziesiątka. Wiem, że to jest bardzo krótki czas tych pierwszych pier- pięciu czy sześciu zawodników. W jakim czasie kończy ten rajd?
Różnica między nimi nie przekracza trzech czterech sekund. Także to myśmy mieli gorsze trochę miejsce, bo dziewiętnaste miejsce to jest we mgle. Włączamy lewe światło, na zamknięcie we mgle w prawo włączamy prawe. Czyli pilot ma bez przerwy ręce jak pianista do obsługi śniagu. Do, do tego są jeszcze przyrządy nawigacyjne, bardzo precyzyjne metromierze. A mają taki, tak, ta skrzynka czarna ma taką dokładność, że na dwustu kilometrach błąd nie przekracza pięciu metrów.
To jest ta skrzynka czarna, tak?
To jest bardzo ważne, ponieważ organizator podaje rajd, da, dane rajdu, tak jak podawano kilkadziesiąt lat temu. Więc są numery dróg, są podane kilometry, na którym trzeba skręcić i nic więcej. W związku z tym y, wymaga to olbrzymiej inteligencji od pilota. Ja uważam, że kierowca powinien być dobrym pilotem, ale pilot y, dobrym kierowcą, natomiast pilot musi mieć wyjątkową inteligencję i zdolność do liczenia w głowie bez przerwy. Maszynkę do liczenia.
Wyścigowych samochodów.
To tak dawno, że już nie pamiętam, to pewnie zaraz po wyrośnięciu z wózka. I idzie to dalej w rodzinie, bo w tej chwili moje dzieci też biorą w tym udział, nie bez sukcesów. Ja startuję z Anią i co prawda w Monte Carlo nam poszło nie najgorzej, ale może nie tak na miarę aspiracji, natomiast w Polsce mamy bardzo dobre wyniki.
Samochód Porsche tak jakby nie nadaje się za bardzo do tych rajdów Monte Carlo. Dużo lepszym pojazdem jest, jak widać, zastawa, która zajęła dużo lepsze miejsce,
Samochód nie był przygotowany jako auto wyścigowe, trafił w moje ręce w dwa tysiące dwunastym roku, e, dlatego że ja sobie wymarzyłem takie auto do e, rajdu Monte Carlo. Po dwóch startach w tym rajdzie na prawym fotelu pojechałem z Włodkiem Cierlińskim Fiatem sto dwadzieścia pięć P. Wiedziałem, że no, to musi być inny samochód niż popularny Kredens, a padło na Fiata X jeden dziewięć, ponieważ jest mały, startuje nim w klasie tysiąc trzysta, napęd na tylne koła, czyli wszystko to, co teoretycznie.
czyli wujek, stryjek właściwie Andrzeja. Także ta, ta tradycja pokoleniowa trwa dalej.
Bardzo dziękujemy, a my w takim razie wracamy do konkursu elegancji.
Proszę Państwa, to jest tak naprawdę serce tej imprezy. Konkurs elegancji. Ja widzę, że aut zgłoszonych do konkursu elegancji jest coraz więcej. Każdy chciałby być tym najpiękniejszym, najbardziej e, niesamowitym samochodem. Proszę bardzo.
Proszę Państwa, samochód Zastawa tysiąc sto. Pierwowzorem był Fiat sto dwadzieścia osiem, ale wiemy, że oryginalna, że oryginalna załoga Zastawy
Z oryginalną załogą.
Panowie, wyglądacie mistrzowsko.
pokaże wy.
Zapraszamy tutaj do nas na górę.
Zapraszamy do nas.
No i teraz e, pani Mario, Rafale, jakbyście państwo zechcieli powiedzieć parę słów o, też o stylizacji panów, takiej trochę bawarskiej na pierwszy rzut oka.
No więc z dużą przyjemnością teraz, patrząc to, na to, co panowie mają na sobie, po prostu jest rzeczywiście to pewna mieszanina wszystkich elementów, które występowały w Polsce i w krajach demokracji ludowej, ze wspaniałym, ze wspaniałym medalem, który widzę, że pan ma. Brązowy medal zasługi, no wspaniale, brązowy medal zasługi, a tutaj powinien być złoty medal za tak wspaniale utrzymane auto i za poczucie humoru, bo to też kolejny aspekt zabawy tymi samochodami, że właściwie one powinny wywoływać w nas radość i wywołują. Panowie są ubrani na luzie, fajnie, auto jest piękne.
Szanowni Państwo,
No tak?
Szanowni Państwo, te samochody były kupowane często w Peweksie jako samochody, można powiedzieć, dewizowe, mimo że pochodziły z byłej Jugosławii, z zakładów, można powiedzieć, Czerwena Zastawa, w związku z tym takich, które też były bliźniacze w produkcji do polskiego Fiata sto dwadzieścia pięć P, jeżeli chodzi o niektóre części zamienne. Jednak pojazd był uznawany za prestiżowy, dewizowy, no i można powiedzieć, był takim powiewem z zachodu, chociaż wszystko odbywało się w bloku wschodnim.
Właśnie jak to było.
Dziewiątym roku. Do Polski w stanie złomowym trafił w dwa tysiące dziesiątym, następnie dwa i pół lata odbudowy samochodu z kompletnego wraku i od dwa tysiące trzynastego cieszy nas tu w Polsce.
Nie, nie, wygląda po prostu absolutnie niesamowicie. To, co e, kocham w tych S L-ach, to koło kierownicze, które jest, ojej, no jedyne w swoim rodzaju. Ta kierownica jest jakby złożona z dwóch obręczy. E, Jedna oczywiście przepiękna w kolorze kości słoniowej, druga chromowana. Z tyłu, proszę Państwa, miejsce na dwa kapelusze i dwa kapelusze zmieszczą się idealnie. Podejrzewam, że i kabinówka się zmieści. Krzysztof, widzę, że przymierzasz się już do tak... Wrażenia pewnie nieprawdopodobne.
Proszę Państwa, wrażenia niezwykłe. Przede wszystkim elegancja. Elegancja to jest to słowo, które od razu rzuca się na usta. E, przepiękne niklowane elementy. Co ciekawe, kierunkowskaz w takiej małej kierownicy. Pokaż tutaj, kolego. I tu są światełka, czyli teraz lewy skręt i potem prawy skręt. Ma, to jest chyba oryginalne rozwiązanie, czegoś takiego nie widziałem. Przy... A, proszę, i to samo to jest sygnał dźwiękowy i tak samo gałka do zmiany biegów po prostu chyba ma może pięć milimetrów szerokości z piękną, elegancką, malutką, białą głowicą na samej górze. E, te Piękne zegary, e, okrągłe, które wciąż zachował Mercedes, które świadczą o tej klasie elegancji auta. Tutaj jest też wyjątkowy, e, okrągły, klasyczny zegar. Jak się czujesz?
No ja się czuję absolutnie fantastycznie. Nawiewy, proszę Państwa, przepiękne, chromowane, w ogóle niesamowita ilość chromu w tym samochodzie. E, To też świadczyło o dużej ilości elegancji, takiego bardzo pięknego, lekkiego powiewu i klimatu. Cudowne, oryginalne radio. Widzę, że cię korci.
Tak, z takimi e, długimi bardzo guzikami. O, proszę, uwaga. Jest anty, anty. O, dziękuję. Prosimy o wielkie brawa dla pana. To rzeczywiście wyjątkowy model Mercedesa. Po prostu przepiękny roadster, fantastyczny. No, mieć takie auto w kolekcji to jest coś.
Ja chcę zwrócić uwagę Państwa na jeszcze jeden szczegół. Pewnie nie wszyscy Państwo wiecie, co to jest za głową kierowcy. Taka siatka czarna. To jest windstopper. Jak się jedzie kabrioletem, jest zawirowanie powietrza i włosy lecą do przodu. Z tym elementem, jak się stawia, jest idealna cisza i, i, i spokój, i wygodniej się jedzie. Bez tego wiatr szumi.
Ale jak widać, czapeczkę warto mieć.
Tak jest, dziękuję bardzo.
Pięknie dziękujemy.
Jeszcze raz brawa.
Dziękujemy, wielkie brawa, proszę Państwa. Przypomnijmy, klub Mercedesa Pagodę gościł Paula Bracka. Dzięki też bardzo ładnie wyremontowanym pojazdom tej marki ten legendarny projektant odwiedził Polskę i mógł zobaczyć, jaki poziom motoryzacji marki Mercedes jesteśmy w stanie zareprezentować w Polsce.
A my witamy kolejnego uczestnika naszego konkursu elegancji Mercedes sto dziewięćdziesiąt S L, pięćdziesiąty dziewiąty rok. Państwo Juszczyk, Mariusz, Iwona. Porozmawiajmy o tym wspaniałym samochodzie.
Zapraszamy do nas.
Ależ on jest pięknie zrobiony, no cudownie po prostu. Jaka jest historia? Oczywiście e, te Mercedesy, których nazwa to było sto trzynaście, jaki jest kod tego samochodu?
W sto trzynaście, tak.
Tak, W sto trzynaście. E, właśnie mówiliśmy o tym też przy obiedzie, że Mercedesy mają czasami takie niewdzięczne nazwy, jak W sto trzynaście i być może dlatego są te przydomki, ale akurat Pagoda to jest piękna, piękna nazwa.
Jakiż on ma piękny dach w kolorze zielonym, rzeczywiście. No coś niesamowitego, rewelacja. Bardzo pięknie dziękuję za tę prezentację, bo prawdę mówiąc, jak sobie wyobrażę, że dach miałby być czarny, no to już wyglądałoby to z lekka inaczej.
Genialnie.
Coś przepięknego, absolutnie.
Chciałbym zaznaczyć, że tutaj przedstawiciel klubu Pagoda, właściciel tego egzemplarza, przede wszystkim przewodniczy, współprzewodniczy klubowi Mercedesa Pagoda w Polsce, organizuje zloty tych pojazdów i przede wszystkim wielka zasługa tutaj panów za zaproszenie legendarnego projektanta tej linii Mercedesa, zresztą nie tylko tego egzemplarza, Paula Bracka do Polski. Może kilka słów na temat wizyty pana Paula i przyszłości można...
Otwórzmy drzwi, otwórzmy szyby, także tylne, żeby każdy mógł zajrzeć. Niech to auto nie będzie zagadką, tylko żebyśmy mogli dokładnie zobaczyć, jak ono wygląda. Pokażcie silnik, otwórzcie klapę tylną, przepiękna linia, ale także świetne em, parametry użytkowe tego samochodu. No i cóż, Symbolizuje ten samochód marzenie, ale marzenie osiągalne. Zapraszamy do nas tutaj na górę Marika Choroszczak.
Pani Marika? Pani Mariko, ja przyznam
Witamy.
Dzień dobry.
szczerze, że jak pojawiły się pierwsze suwy z mark, pod marką Porsche, pomyślałam sobie, może koniec, świat się kończy. Gotową krwią w środku to jest coś nieprawdopodobnego. Kilka słów o Macanie.
Dzień dobry, witam wszystkim w imieniu Porsche Centrum Wrocław. Dokładnie tak jak pani powiedziała, pojawiły się suwy i świat się nie skończył, życie płynie dalej.
A wydawałoby się, że jednak.
Pojawiają się, pojawiają się kolejne modele wersji Macan i Cayenne. Dzisiaj prezentujemy
W tym modelu.
Jeździsz na dwie nogi?
E, ja tak czasami zależy, no. Ale jestem ogólnie z szkoły na jedną nogę.
Na jedną nogę, tak. To, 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 czasem jest tak, czasem jest tak. Kochani, no nieprawdopodobne wrażenia. Zauważcie, ile jest róż, różnorodności frajd motoryzacyjnych. Tu jest absolutna frajda motoryzacji sportowej, takiej prawdziwej naprawdę przez duże S. No dobrze, odpal.
To słuchajcie, odpalmy w takim razie tą piorunującą maszynę. No i wielkie brawa dla niego, super po prostu.
Proszę Państwa, wystawa Supercars w Zamku Topacz w czasie Moto Classic Wrocław dwa tysiące szesnaście. Wewnątrz Muzeum Motoryzacji osiemnaście super samochodów, w tym Porsche G T trzy.
Fantastycznego, bo to jest niezwykły design, e, linia, każdy marzy o, o takiej Alfie. Jakie są wrażenia, kiedy jeździ się takim samochodem?
Wrażenia są ponadprzeciętne. Naprawdę tutaj jest, tak jak wcześniej wspomniałem, układ kierowniczy bardzo sportowy, czucie w ogóle. Potem mamy jednostkę benzynową dwustukonną z automatem ośmiobiegowym.
Ale to rzeczywiście będzie absolutnie, totalnie szybka strzała. E, uroda naprawdę nie może. Nie było brzydkich samochodów, jeśli chodzi o Alfa Romeo. I co do tego nie ma żadnych na wszystkich polach sztuki użytkowej, od architektury począwszy przez ubrania i samochody.
Jakie jeszcze autka można?
Jest jakby namierzany, lokalizowany. Dzięki temu nawet w przypadku kradzieży takie auto w sposób bardzo prosty i łatwy zlokalizować i go unieruchomić. W końcu bardziej takie pomocne w codziennej eksploatacji samochodu, kontakt sześćdziesięciu koni, dwieście koni mechanicznych, wśród silników diesla od dziewięćdziesięciu pięciu aż do stu sześćdziesięciu koni mechanicznych, już i turbo, a więc z dużym momentem obrotowym trzysta pięćdziesiąt niutonów.
Przyjechała tym autem.
I nic tutaj się nie, nie grzeje, nie, nie
Bardzo, bardzo ładnie się prezentujecie.
Wow, cudownie.
gotuje, nie ma takich tych?
Ten samochód prowadzi mnie.
Wszystko jest dobrze zrobione. Tak.
No nie, ja wiem, no tylko...
Znaczy nie, te samochody nie cierpią, pamiętajcie, jednego korku.
Dziękujemy bardzo, proszę Państwa. Prosimy o wielkie brawa dla konstruktora Citroena trzydzieści trzeci rok i wspaniałej załogi.
To, to wszystkie stare samochody nie cierpią korków i tym się zagrzeją,
Dziękujemy bardzo.
Pięknie dziękujemy.
zagotują. Ale natomiast absolutnie nic im się nie dzieje przy szybkiej jeździe.
Drodzy Państwo, my powitamy w konkursie elegancji, bo tam się ustawiają e, kolejne załogi, załogi.
No. To jest samo, to, ten silnik, no myśmy byli
I firma Miele stworzyła właśnie taki W takim kształcie, który później, na którym później firma B M W wzorowała.
Nowy samochód powinien mieć maskę przypiętą skórzanymi pasami, ponieważ twarde zawieszenie, bruk na przykład na